Kamlotki.
Kazio i leśne zwierzęta. Tra la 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 la. Tra la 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 la.
Kaziu, ciszej! Jesteśmy w lesie. To dom zwierząt. Bądźmy grzecznymi gośćmi.
Oj, przepraszam, dziadku. A jakie zwierzęta mieszkają w lesie?
Wiewiórki, lisy, niedźwiedzie, dziki, jelenie, jeże i wiele innych.
Naprawdę? A dlaczego ja żadnych nie widzę?
Schowały się przed nami. Zwierzęta boją się ludzi.
Łe, ale ja chciałbym zobaczyć jakieś zwierzątko. Może spotkamy wielkiego dzika?
Oby nie. Dzik to niebezpieczne zwierzę. Gdy go zobaczymy, powinniśmy spokojnie się oddalić i nie wykonywać gwałtownych ruchów. Ucieczka może go sprowokować do ataku. A jeśli przez naszą nieuwagę dojdzie do bliskiego spotkania, powinniśmy stać w bezruchu i udawać drzewo.
A jeśli to malutki dziczek?
Gdy zobaczymy małego dzika, istnieje duże prawdopodobieństwo spotkania jego matki. Mama małych dziczków jest bardzo groźna. Nie lubi, gdy ludzie zbliżają się do jej dzieci. Dlatego postępujemy tak samo jak z dorosłymi dzikami. Oddalamy się, nie wykonując gwałtownych ruchów.
Zobacz, dziadku, tam na drzewie jest ruda wiewióreczka. Chciałbym ją pogłaskać.
Kaziu, nie dotykamy dzikich zwierząt, nawet jeśli są malutkie. Dzikie zwierzęta mogą roznosić groźne dla nas choroby.
Ojej, nie wiedziałem. A mogę sobie na nią popatrzeć?
Tak, Kaziu, możesz. Tylko zachowuj się cicho, żeby jej nie spłoszyć.
Dobrze. Jest taka ładna i puchata. A czy w domu opowiesz mi o innych leśnych zwierzątkach?
Oczywiście, Kaziu. Mieszkańcy lasu. Podejdź, Kaziu, przygotowałem coś dla ciebie.
O, a co to takiego?
To są warstwy lasu. Las jest złożony z kilku pięter. Na każdym mieszkają inne zwierzęta.
Najniżej jest ściółka. Tworzą ją opadłe liście, gałęzie i szyszki. Tutaj żyją dżdżownice, mrówki, żuki i krety. Wyżej jest runo leśne, czyli mchy, trawy, paprocie i grzyby. Tutaj żyje bardzo wiele małych zwierząt, na przykład jeże, nornice, żmije i ślimaki. Trzecie piętro to podszyt, który jest zbudowany z krzewów i młodych drzew. W tej warstwie spotkamy między innymi jelenie, dziki, zające i lisy. Ostatnie piętro stanowią korony wysokich drzew. To schronienie wielu ptaków. Tu mieszkają sowy, dzięcioły i sójki. Spotkamy tu również wiewiórkę.
To bardzo ciekawe, dziadku. Opowiedz mi coś jeszcze.
Dobrze, już dobrze. Czy chcesz posłuchać kilku ciekawostek o leśnych zwierzętach?
Bardzo chcę.
Ciekawostki o leśnych zwierzętach. Dzięcioł. Dzięcioł jest nazywany lekarzem drzew. To pożyteczny ptak. Zjada owady i larwy żyjące w drewnie, a więc pozbywa się szkodników. Każdego roku dzięcioł buduje w drzewie nową dziuplę. Gdy ją opuści, wprowadzają się tam inne zwierzęta. Więc jest nie tylko lekarzem, ale nawet budowniczym. Jeż. Czy słyszeliście kiedyś o jeżu, który nosi jabłka na swoich kolcach? To bardzo stary mit. Jeż nie jest w stanie włożyć sobie owoców na grzbiet. Krążące w internecie zdjęcia z jeżem noszącym grzyby i owoce na grzbiecie są ustawione przez człowieka. W przyrodzie taka sytuacja nie ma miejsca. Niedźwiedź. W Polsce niedźwiedzia możemy spotkać tylko w Karpatach. Ich liczebność jest trudna do ustalenia. Według danych z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku żyje u nas ponad sto osobników. Z roku na rok jest ich coraz więcej. W razie spotkania z niedźwiedziem musimy zachować spokój i powoli się oddalić. Nie wolno uciekać i wykonywać gwałtownych ruchów. Wilk. Wilki to bardzo społeczne zwierzęta. Ich stada są nazywane watachami i liczą około dwudziestu osobników. Na czele watachy stoi przywódca, czyli samiec alfa. Najsilniejszy i najinteligentniejszy osobnik. Wilki żyją w każdym z szesnastu województw w Polsce.
Żuk leśny. Czy widzieliście w lesie żuka o pięknym, połyskującym pancerzu? To właśnie żuk leśny, bardzo pożyteczny owad. Żyje głównie w lasach liściastych i żywi się butwiejącymi szczątkami roślin, starymi grzybami, a nawet odchodami zwierząt. Żuk leśny jest bardzo często mylony z innymi podobnymi owadami, na przykład z żukiem wiosennym, który ma gładszy pancerz bez wyraźnych gruzd. Lis. Lisy to zwierzęta, które często pojawiają się w bajkach i przysłowiach. Symbolizują przebiegłość, spryt, a nawet chytrość. Lis zawsze znajdzie sposób na dostanie się do kurnika, a gdy już wejdzie do środka, nie zadowoli się jedną kurką, tylko zabierze wszystkie. Nie można go jednak nazwać szkodnikiem. Lis pełni funkcję leśnego sanitariusza. Oczyszcza las z wszystkiego, co odejdzie śmiercią naturalną lub od wypadku. Wiewiórka. Wiewiórki znane są głównie z gromadzenia zapasów na zimę. Jedzenie chowają w dziuplach lub zakopują w skrytkach pod ziemią. Ciekawostką jest to, że wiewiórki nie zapadają w sen zimowy. Przesypiają tylko okresy największych mrozów. A gdy robi się cieplej, wychodzą i szukają schowanego wcześniej pożywienia. Niestety te zwierzątka nie mają dobrej pamięci i często zapominają o swoich skrytkach.
To już koniec. Chciałbym jeszcze.
Innym razem, Kaziu, skończyły mi się ciekawostki.
Oj, szkoda. Bardzo lubię las i zwierzęta.
I na pewno będzie jeszcze okazja, by o nich opowiedzieć.
To super!
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Wspieraj nasz kanał i wciśnij czerwony przycisk subskrybuj.